Cześć, właśnie czytam e-booka i tak sobie pomyślałem, że dzisiaj Ci pokażę, jak można zarabiać na e-bookach bez konieczności ich pisania, bez konieczności bycia autorem e-booka. Jak możesz wykorzystać dzisiejszy internetowy marketing, jak możesz sprzedać właśnie e-booki innych osób, zrobić to całkowicie legalnie i zarabiać mega kasę, jeżeli wykorzystasz wszystkie moje wskazówki. Koniecznie oglądaj ten materiał.
A więc, drogi widzu, do tego wykorzystamy stronkę ebookjunkie.com. Na tej stronie znajdziesz nielimitowaną ilość e-booków, które zaraz Ci pokażę, jak można wykorzystać, pobierać bezpłatnie i wykorzystywać właśnie do swoich e-booków. Jak to zrobić? Musisz założyć konto i klikamy Reseller Rights. Reseller, co to jest reseller? Reseller to osoba, która sprzedaje cudze, już napisane książki. Żebyś tutaj otrzymał te prawa do sprzedaży już napisanych książek, klikasz na Join Now i teraz tutaj masz Premium Membership. Premium Membership, co to jest? Płacisz raz na rok, to jest jedyna inwestycja, którą robisz, $40. Do tygodnia daje Ci to nielimitowaną ilość książek i możliwość nielimitowaną pobrań. Nie płacisz już żadnych prowizji, już nie zapłacisz ani grosza prowizji za korzystanie z tego serwisu, tylko te $40 i nie masz już żadnych innych kosztów związanych z tym. Dzięki temu, że zapłaciłeś już, wykupiłeś sobie ten membership, będziesz miał możliwość sprzedaży tych książek, ale co najważniejsze, możesz zmienić swoje nazwę tej książki, czyli tytuł. Możesz zostać jej autorem, możesz zmieniać treści zawarte już w tej książce i historię tych książek. Możesz również pisać, dodawać swoje treści w tych książkach. Możesz zupełnie zmieniać kolor okładki i robić w zasadzie, co ci się niezmiernie podoba i sprzedawać jako ty, że jesteś autorem tej książki. Wystarczy zmienić tytuł, dopisać coś, usunąć coś i już możesz zostać autorem kompletnie zgodnie z licencją tej oto strony. Za jedyne $40 możesz zostać już autorem i sprzedawać swoje książki w internecie. Tak to wygląda.
Tak jak już Ci pokazałem, żeby zacząć sprzedawać swoje książki w internecie, tak zwane e-booki, wystarczy do tego wejść na stronę ebookjunkie.com. Jak wejdziesz na tą stronkę, zarejestruj się, wykup pakiet za 40 dolców, 39,99 i masz możliwość pobierania plików i tworzenia własnych treści. Tu zaznaczam, wszystkie książki są w języku angielskim, co jak nie znamy języka angielskiego. Pierwszy plan, możesz kogoś wynająć, freelancera, który ci pomoże po prostu zmieniać treści na polskie. Czyli po prostu możesz sobie wsadzać swoje informacje i treści w te książki. Druga sprawa, możesz również przetłumaczyć treści tych książek, informacje i sprzedawać na polskim rynku. Jakie piękne, jakie proste. Jeżeli książka jest, załóżmy, jak zarabiać kasę w internecie, w języku angielskim, ty ją przetłumaczysz, dodasz swoje informacje, podpiszesz, że to jest twojego autorstwa, wrzucisz coś dodatkowego na okładkę, to zupełnie robisz to legalnie, zgodnie z licencją tej strony. Polecam Ci tą stronkę, zacznij zarabiać kasę i koniecznie subskrybuj mój kanał. Subskrybujcie ten kanał, lajkujcie i dziękuję za dzisiejsze oglądanie mnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już z nowymi pomysłami, jak zarabiać kasę przez internet. Cześć!